Marek, pokazać się tutaj. Trzymaj Pola. Weź na razie coś. Nie wiem.
Tu masz te skrzynie dwie. Tak.
Proszę bardzo, samolocik.
Dziewczyny, na co mają ochotę? A, to zobaczyć, nie wstydźcie się.
Upominki od sponsorów i od pani sołtys. Kredki, myszki.
Trzymaj, trzymaj go. Trzymaj go, trzymaj.
Biały koniu.
Jaki?
To nie jest konkurencja.
Dzień dobry, dzień dobry. Serdecznie zapraszamy na jazdę konną.
Już po raz drugi z inicjatywy mieszkańców Czerska i Rady Sołeckiej odbywają się w miejscowości Czersk Dni Czerska. Jest to popularyzacja miejscowości Czersk, jej walorów turystycznych, jak również ta impreza ma na celu integrację samych mieszkańców, tak aby mogli nie tylko mieszkać, ale mieć możliwość zabawy, wspólnej zabawy, która daje im pewną satysfakcję, jak więź z tą miejscowością.
Ta czapka pani pasuje. Właśnie pani czapka.
Aż koło, tak.
Rozgrzała, no to odsłaniamy.
Tak, będzie kolejna rzeźba dla Czerska.
Następny rycerz, który przybył do Czerska. Brawo! Rycerze do Czerska przybywali w średniowieczu, ale nie tylko w średniowieczu, przybywają też teraz. Jest coraz więcej, to oby tak dalej. I cóż, życzę miłej zabawy.
I dziękujemy bardzo za obecność, za wsparcie. Liczymy na to, że będzie nas chronił i rozwijał nam Czersk.
Tak jest.
Mamy okazję oglądać te rzeźby, te imprezy dla dzieci, to wszystko, te konie naturalne, dzięki Czerskiemu Festiwalowi Odpustowemu, który odbywa się w Czersku po raz drugi. Przez 25 lat wcześniej nic tutaj się nie działo, mieszkańcy nie mieli okazji pobawić się przy rytmach muzyki, obejrzeć kultury, obrazów, rzeźb. Dlatego chcemy to nadrobić teraz, na tyle, na ile się da, na ile nam pomogą zasoby, ale wszystko dzieje się za sprawą sponsorów o wielkim sercu. To oni nam pomagają, byśmy mogli to wszystko zorganizować. Autorem rzeźby jest pan Józef Jarmuziewicz. Po raz kolejny mamy okazję prezentować naszą kulturę rodzimą. Chodzi nam o to, aby Czersk zaistniał w świecie, aby ludzie poznali, że mamy tutaj w okolicach piękny zamek, piękne położenie naszej miejscowości. Aczkolwiek dotychczas nie zostało w całości to wykorzystane. Chcemy teraz pokazać to, co mamy pięknego, że wykonują to rodzimi artyści, którzy mieszkają na naszym terenie, że jest zdolna młodzież.
Że stać nas na to, by zachowywać się tak jak cały świat, no i pokazać, że jednak warto podkreślić to, co mamy rodzimego i naszą wewnętrzną kulturę i chęć zrobienia czegoś pięknego. Nie wszystkich stać mieszkańców na to, by pojechali nad morze, dlatego że mieszkańcy Czerska i okolic zajmują się przemysłem, gospodarką, ogrodnictwem. W związku z tym praktycznie w czasie lata są zajęci uprawami i nie wyjeżdżają za granicę, nie wyjeżdżają gdzieś dalej nad morze, dlatego że muszą pilnować swojego dobytku, dzięki któremu żyją przez cały okres zimy. Myślę, że dla nas jest to ważne, żeby utrzymać ten charakter Czerska i tego, co robiliśmy dotychczas, by kultura nasza była promowana jak najdłużej i by zaistniała i dowiedzieli się o nas inni mieszkańcy. Dziękuję serdecznie.